Cześć, jestem Pawcio, witam was bardzo serdecznie wszystkich w czwartym sezonie naszej kariery symulowanej od zera Bray Wanderers. W dzisiejszym odcinku przesymulujemy kolejne 3 miesiące. Pierwszy miesiąc lipiec, w którym jest Europejski Puchar Narodów oraz rozpoczęcie ligi. Tak się dla nas miesiąc lipiec skończy. A w miesiącu sierpień mamy kwalifikacje do Ligi Mistrzów z Glasgow Rangers. Tak się prezentują pozostałe pary eliminacji Ligi Mistrzów w pierwszej rundzie. Legia na przykład gra z Midtjylland oraz 5 spotkań ligowych. No i tak się dla nas miesiąc sierpień skończy. I miesiąc wrzesień, w którym są 3 spotkania ligowe oraz dosymulujemy do 1 października. Z nowym sezonem jest oczywiście okno transferowe, ale nie będziemy dokonywać żadnych transferów, bo mamy naprawdę bardzo dobrą kadrę i myślę, że nie potrzebujemy żadnych wzmocnień, za to kilku zawodników damy na sprzedaż bądź też wypożyczenie. Cyan Meicher dodaj do listy wypożyczeń. Rice Gorman dodaj do listy transferowej. Chris Karan dodaj do listy wypożyczeń. Oraz Filip Bochan dodaj do listy wypożyczeń. Glenn Hollywood cały czas jest na liście wypożyczeń, no i to by było na tyle. Teraz wyślijmy scoutów Jose Henrique. Wyślijmy go może gdzieś tutaj do Niemiec na 3 miesiące. Teraz Nils Hogan, może w ogóle na inny kontynent, może do Argentyny go wyślijmy. Tak jest, tutaj na 3 miesiące i Yasil Jagudin też go gdzieś wyślijmy. Może tutaj do Afryki i do Kamerunu na 3 miesiące. Henrique, Hogan i Jagudin rozpoczynają scouting. Postanowiłem, że zwolnimy tych dwóch zawodników z drużyny juniorów, więc Oskar Henriksson, bramkarz, zwolni i Jarno Elias też zwolni. Powodem jest za mały overall. Mamy ofertę za Nuna, daję dużo więcej niż jest warty, ale to jest nasz podstawowy zawodnik, więc odrzuć ofertę. I mamy jeszcze dwie oferty za Walsha, obie dużo większe niż jego wartość, ale to jest nasz podstawowy środkowy obrońca, więc obie odrzućmy. Zwiększenie budżetu transferowego w poprzednim sezonie zostało nam 780 tysięcy i te środki zostały przekazane na ten sezon. Henry chciałby zagrać w najbliższym spotkaniu. Przed nami pierwsze spotkanie w ramach Europejskiego Pucharu Narodów. Gramy z drużyną Eupen. Zagramy takim składem, jest to skład podstawowy, no oprócz Heneya. Dlaczego podstawowy? Bo po prostu chcę zgarnąć pieniądze za ten turniej, jak największe. No i pierwsze spotkanie, oczywiście symulacja, zobaczmy, jak nam pójdzie. Przegraliśmy to spotkanie 2-0 po dwóch bramkach Toyokawy. Wybierzmy zawodników do treningu. Pierwszy trening w czwartym sezonie, a w nim będą trenowali Berry, Hale i Doherty, bo chcę, żeby oni wbili 70. punkt overalla. Henry dziękuję za ostatni mecz, a Karan zły na swoją rolę w klubie. Przed nami drugie spotkanie w ramach Europejskiego Pucharu Narodów z drużyną Cercle. Zagramy takim składem, wszyscy nasi nowi zawodnicy wystąpią w tym spotkaniu, a zarazem zadebiutują, czyli Śliwka, Earl Black, Donnelly i Toner. Zobaczymy, jak się sprawdzą. Cercle czy Cercle Brugia wygrało pierwsze spotkanie. No i to może być no trochę średnie, bo my pierwsze spotkanie przegraliśmy to tak pewnie 2-0, a widzimy, że Eupen wygrywa z Ipswich 1-0 i znowu bramkę strzelił Toyokawa, a my wygrywamy 1-0, ale Farias odpowiedział. No i tak się to skończyło, 1-1, podział punktów, więc ostatni mecz będzie decydujący i będzie nam naprawdę bardzo trudno o awans. Oferta transferu za Bolgera jest naprawdę duża oferta, ale to jest podstawowy zawodnik, więc odrzuć ofertę. Oferta wypożyczenia Karana i jak najbardziej się na to zgodzę. Zaakceptuj ofertę. Ostatnie spotkanie w grupie w ramach Europejskiego Pucharu Narodów zagramy z angielską ekipą Ipswich. Zagramy takim składem, kilka zmian w składzie było i mam nadzieję, że ten mecz wygramy. I drużyna Eupen chyba przegra spotkanie i przegraliśmy to spotkanie, bramkę strzelił McLaughlin. No i szkoda, odpadamy. Mamy kolejny trening. Wyniki w turnieju Europejski Puchar Narodów, no zarząd nie jest zadowolony, nagroda z turnieju 540 tysięcy i oferta transferu za Walsha, ale ten zawodnik nie jest na sprzedaż, ale mamy ofertę za Gormana. No i trochę mała oferta, ale niech już będzie. Mansfield Town to jest kierunek Rice'a Gormana. Zaakceptuj ofertę. Oferta transferu za Jacka Ellisa, ale ja nie chcę go sprzedawać, ponieważ jest to rezerwowy napastnik, więc odrzuć ofertę. Karan został wypożyczony. Oferta za Ronana Hale, czyli naszego podstawowego napastnika, odrzuć ofertę. Oferta transferu za Sina Heneja, jest nasz rezerwowy środkowy obrońca, odrzuć ofertę. Kolejne oferty transferowe, tym razem oferta za Kelly'ego, z naszego rezerwowego bramkarza, odrzuć ofertę i ofertę za naszego podstawowego prawego pomocnika Josepha Berriego, odrzuć ofertę. Kolejny trening, Gorman został sprzedany. Oferta za naszego podstawowego bramkarza, czyli za Campbella, odrzuć ofertę. Oferta za Andrewa McGoverna, czyli za naszego rezerwowego lewego obrońcę, ale on się czasami przyda, odrzuć ofertę. I kolejna oferta za McGoverna, odrzuć ofertę. Naprawdę nasz klub jest bardzo rozchwytywany w tym oknie transferowym. Kolejny trening. Przed nami pierwsza kolejka w nowym sezonie. Gramy na wyjeździe z Dundalk, zagramy takim składem. Jest to rezerwowy skład oprócz naszego bramkarza Campbella. A to dlatego, że za kilka dni gramy eliminację do Ligi Mistrzów i chcę tych najlepszych zawodników oszczędzać na te właśnie spotkania. Zobaczmy mecz z Dundalk, może tutaj być bardzo cienko, ale widzimy pierwsza bramka Śliwki, no i 1-1, dobry remis. Była taka fajna cutscenka związana z Ligą Mistrzów, ale chyba nie będę mógł jej wam pokazać, bo po prostu prawa autorskie. A my w tle widzimy naprawdę bardzo ładną grafikę związaną z Ligą Mistrzów. Konferencja prasowa przed spotkaniem z Rangersami, zmotywujmy nasz zespół. Oferta transferu za Berriego, odrzuć ofertę. Przed tym spotkaniem jeszcze trening, kontuzja na treningu Kevina Tonera, ale na szczęście tylko na 7 dni. No i mamy comiesięczne raporty zwiadowcze, pierwszy od Henrique, no ale to nie jest dobry zawodnik, no i ten też nie. Do 53 ogólny overall, no to trochę mało.
Tutaj zawodnik, no nawet dobry, dobry overall, ale potencjał słaby, więc go odrzucimy. A ten też go odrzucimy. No i jeszcze od Jagudina, comiesięczny raport, no ten zawodnik nie. I ten, w sumie go weźmy, bo ma dobry ogólny overall i nawet dobry potencjał. Podpisz. Niestety tylko 56 punktów overalla Omara Faye, więc go zwolnijmy. Przed nami pierwszy mecz w Lidze Mistrzów, pierwszy mecz z dwóch w ramach eliminacji do tych rozgrywek. Gramy z Glasgow Rangers, pierwsze spotkanie gramy u siebie. Zagramy takim składem, najsilniejsza jedenastka, jaką do tej pory dysponujemy. No i zobaczmy, nie wiem, co się po tym spotkaniu spodziewać. Nie wiem, jaki punkt overalla mają zawodnicy ze Szkocji. No i przegraliśmy to spotkanie 2-1, bramka Middletona i Murphy'ego, dla nas strzelił Nun. Czerwona kartka Bolgera, szkoda tej kartki. No i niestety na razie musimy odrabiać w rewanżu. Zawodnik zawieszony Bolger i oferta transferu za Duffy'ego, ale jednak nie będziemy go sprzedawać. Ale aż 8 milionów, aż korci, no ale to jest nasz kluczowy zawodnik, odrzuć. Pierwsza propozycja prowadzenia reprezentacji Paragwaj, odrzuć ofertę, nie jestem tą reprezentacją zainteresowany. Druga kolejka i mamy spotkanie z Bohemians, zagramy takim składem. Skład rezerwowy, bo muszą nasi podstawowi zawodnicy odpoczywać przed rewanżem z Glasgow Rangers. Oczywiście oprócz Campbella, no i zobaczmy, gramy to spotkanie u siebie i wygraliśmy 2-0 rezerwowym składem. Bramka Bohana i Bohana, czyli bracia Bohan z bramką. Przed nami kolejny trening. Konferencja prasowa przed wyjazdowym spotkaniem z Glasgow Rangers, zmotywujmy nasz zespół. Oferta transferu za Glena Hollywooda, chciałem go wypożyczyć, no ale zgodzę się na transfer, zaakceptuj ofertę. Kolejna oferta w tym oknie transferowym za Ciana Walsha, ale oczywiście odrzuć ofertę. Przed nami rewanżowe spotkanie w ramach eliminacji do Ligi Mistrzów z Glasgow Rangers, zagramy takim składem. Podstawowy skład, widzimy Śliwka jest na środku pomocy defensywnej zamiast Bolgera, bo oczywiście Bolger jest zawieszony, Śliwka widzimy mało kondycji, ale mam nadzieję, że sobie poradzi. Gramy to spotkanie na wyjeździe, pierwszy mecz przegraliśmy 2-1, musimy odrobić straty. Ojeju, przegraliśmy to spotkanie 4-0, bramka RR, Middletona, Grezdy i bramka Doherty'ego. O patrzcie, też mają Doherty'ego, ale ten Doherty jest przez CH. No szkoda, nie udało się. Manchester United wygrywa UEFA Super Cup, pokonując w rzutach karnych AC Milan 5-4. Koniec zawieszenia Arona Bolgera i przełożone spotkanie ze Sligo Rovers. Tak patrzę w kalendarz i patrzę, że pojawiły się dwa nowe spotkania w ramach eliminacji do Ligi Europy z AEK-iem Ateny. Przegrywając w ramach eliminacji do Ligi Mistrzów z Glasgow Rangers w meczu 6-1, mamy jeszcze szansę zakwalifikować się do Ligi Europy, ale widzimy nasz przeciwnik AEK Ateny, czyli grecka drużyna. Zobaczmy reszta eliminacji. Widzimy, że Legia Warszawa też będzie grała w eliminacjach do Ligi Europy. Najwidoczniej tak jak nam nie poszło w eliminacjach do Ligi Mistrzów, ale widzimy jeszcze jeden polski zespół, Lech Poznań. Widzimy jeszcze Wisłę Kraków i Lechię Gdańsk. Naprawdę dużo zespołów z Polski. Widzimy, że gra też Cork City, czyli nasz rywal z ligi z Fenerbahce. No na pewno chciałbym trafić inny zespół niż AEK Ateny, no ale Niestety. Trzecia kolejka i mamy spotkanie z Limerick. Zagramy takim składem, kompletny skład rezerwowy. Nawet nie ma w ramce Campbella, tylko jest Kelly. Gramy to spotkanie na wyjeździe. Na razie w lidze jest dobrze, ale niestety przegraliśmy to spotkanie po bramce Elisa, ale niestety nie naszego Elisa, tylko Elisa przeciwników. 1-0. Kolejny trening. Konferencja prasowa przed spotkaniem z AEK Ateny, zmotywujmy nasz zespół. Glenn Hollywood został sprzedany. Zobaczmy grafika w tle, bo gramy w Lidze Europy. Pierwszy raz w Lidze Europy w eliminacjach gramy z AEK Ateny. Pierwsze spotkanie gramy u siebie i nie będziemy mieli dużo łatwiejszego zadania od meczu kwalifikacyjnego w Lidze Mistrzów, bo te dwie drużyny są naprawdę bardzo podobne. Zobaczmy, takim składem zagramy. Najmocniejsza jedenastka, jaką do tej pory dysponujemy. Pierwsze spotkanie gramy u siebie, no i zobaczmy, czy lepiej nam pójdzie jak z Glasgow Rangers, czy gorzej. Pierwsze spotkanie 2-2, remis u siebie, bramka Conora McDermotta i Duffy'ego dla AEK Ateny strzelił Montilo i Giosis. No na pewno dobry wynik. Oferta wypożyczenia za Ronana Hale, no ale to jest nasz podstawowy napastnik, odrzuć ofertę. Kolejka czwarta i mamy spotkanie ze Sligo Rovers, zagramy takim składem, kompletny skład rezerwowy. Oczywiście oprócz bramkarza Campbella, tym razem Campbell wystąpi zamiast Kelly'ego w bramce, gramy to spotkanie u siebie. Dobrze nam idzie na razie w lidze, widzimy w zespole Sligo Rovers gra Twardek, może to Polak, ale my to spotkanie wygraliśmy pewnie 2-0, bramka Ronana Hale i bramka Malona. Mamy kolejny trening. Konferencja prasowa przed rewanżowym spotkaniem z AEK Ateny, zmotywujmy nasz zespół. Oferta transferu za Sina Heneja, za naszego rezerwowego środkowego obrońcę, odrzućmy tą ofertę. Zobaczmy nasz terminarz. Najpierw gramy rewanżowe spotkanie w ramach eliminacji do Ligi Europy. Po jednym dniu przerwy gramy spotkanie ligowe z Derry City i po jednym dniu przerwy gramy z Shamrockiem Rovers. No to jest niesamowite, to jest po prostu żałosne. Przyszedł czas na rewanż, gramy z AEK Ateny, tym razem na wyjeździe. Zagramy takim składem. Podstawowa jedenastka i widzimy, że Toner wszedł zamiast Gibbonsa, bo po prostu ma lepszy overall i lepszą formę. Pierwsze spotkanie u siebie zremisowaliśmy 2-2, tutaj musimy spotkanie wygrać. Spotkanie w Grecji, więc na pewno będzie bardzo trudno. W drugiej minucie przegrywamy 1-0, no i przegraliśmy 3-0, niestety bramka Bagasetasa, Gianiotasa i Orsicia, naprawdę sorry, ale dziwne nazwiska mają. Czerwona kartka Tonera, niestety odpadamy z Ligi Europy. W tym sezonie europejskich pucharów dla nas nie będzie. Zawodnik zawieszony Kevin Toner i zawodnicy nieobecni z powodu powołań do kadry Trevor Clark, Daryl Campbell i Mitchell Duffy. Mamy grupy Ligi Mistrzów, grupa A, grupa B, grupa C, grupa D, grupa E, grupa F, grupa G, no i grupa H. I mamy grupy Ligi Europy, może jest jakiś polski zespół. Grupa A, grupa B, grupa C, grupa D, grupa E i jest Legia Warszawa, grupa F, grupa G, grupa H, grupa I, grupa J, grupa K i grupa L. Widzimy, że nasi pogromcy, czyli AEK Ateny, znajdują się w grupie L z Realem Betis, Feyenoordem i z Young Boysami. W tym oknie transferowym mamy naprawdę bardzo ciekawe transfery. Toni Kroos przeszedł z Realu Madryt za 95 milionów do Manchester United. James Rodriguez również z Realu Madryt odchodzi do Chelsea za 85 milionów. Naprawdę Real pozbywa się kluczowych zawodników i Skriniar za 84 miliony przechodzi z Interu do Walencji. Renato Sanches odchodzi z Newcastle do Bournemouth za 43 miliony. Kolejka piąta i mamy spotkanie z Derry City. Widzimy, Derry City zajmuje drugie miejsce w tabeli. Naprawdę bardzo dobra forma tej drużyny. Zagramy takim składem, skład rezerwowy, bo po jednym dniu zawodnicy z podstawowej jedenastki jeszcze nie odpoczęli. No oczywiście został bramkarz Campbell, ale to zazwyczaj tak jest. No i wygraliśmy to spotkanie 2-1, bramka Erbleka i Malona dla Derry City odpowiedział Jakupowicz. I tak zauważyłem, że zawsze jak gramy z Derry City, to zawsze bramkę strzela Jakupowicz. On chyba lubi nam strzelać. Kolejny trening i Berry wbija 70 punkt overalla. Oferta transferu za Arona Bolgera. Widzimy, że z Bundesligi, z Wolfsburgu, ale odrzuć ofertę. Conor McDermott ma sugestię, że lepiej by zagrał niż Mejcher. Kolejka szósta i mamy spotkanie z Shamrockiem Rovers. Zajmujemy miejsce drugie, punkt straty do pierwszej w tabeli drużyny Dundalk. Zagramy takim składem, prawie podstawowa jedenastka, bo zamiast Walsha wystąpi w tym spotkaniu Gibbons, bo Walsh był trochę zmęczony. No i zobaczmy spotkanie z Shamrockiem, gramy to spotkanie na wjeździe, no i 0-0, czyli podział punktów. McDermott dziękuję za spotkanie. Ostatni dzień okna transferowego. Oferta transferu za Heneja już kolejna w tym oknie, odrzuć ofertę. Oferta za Campbella, odrzuć ofertę. Oferta transferu za naszego rezerwowego napastnika Jacka Ellisa, odrzuć ofertę. Oferta transferu za Walsha, odrzuć ofertę. Mamy ofertę wypożyczenia Josepha Berriego, ale to jest nasz kluczowy zawodnik, więc odrzuć. Oferta transferu za naszego trzeciego bramkarza Marka O'Connora, ale odrzućmy tą ofertę. Mamy ostatnią godzinę okna transferowego, głośne transfery wam pokazywałem, więc zobaczmy transfery w naszej lidze. Bohemians dwóch zawodników kupiło, a jednego sprzedało. Ojeny, sorry, przez przypadek kliknąłem dalej i nie poznamy dalszych transferów w naszej lidze. Sorry, bo mój błąd. Koniec ostatniego dnia okna transferowego. Mamy comiesięczne raporty zwiadowcze, pierwszy od Henrique. Ten zawodnik nie jest dobry, ten również nie. Drugi od Hogena. Był w Argentynie, no i nie znalazł chyba nikogo dobrego. No nie. No i jeszcze nasz Rusek Jagudin, który był w Kamerunie. No i nic nie znalazł. Przez przypadek go podpisałem, serio. Czemu ja mam tak, że tych zawodników podpisuję czasami, no. Przejdźmy od razu go zwolnijmy.
Overall 44, masakra. McGovern chciałby zagrać w najbliższym spotkaniu. Widzimy najlepszych strzelców i jest błąd, ponieważ pozycja szósta jest Hale i to jest nasz Ronan Hale, którego kupiłem z Derry City, po prostu nie został zmieniony klub. Kolejka siódma i mamy spotkanie z liderem tabeli, czyli z Cork City. Cork City ma 2 punkty przewagi nad nami, a my widzimy Waterford na trzeciej pozycji w tabeli. Niesamowita forma tej drużyny, zagramy takim składem. Dałem zawodników, którzy mają formę w górę, mam nadzieję, że to poskutkuje zwycięstwem w spotkaniu z liderem tabeli. Wygrana pewna 2-0, bramka Bohana Nuna, martwi mnie kontuzja Tonera. Mamy kolejny trening i zamiast Berriego wszedł na trening Walsh i Hale wbija 68 punkt overalla. Kontuzja zawodnika Kevin Toner na 2 miesiące, szkoda. I rozmowy z zawodnikami Andrew McGovern, dziękuję za ostatni mecz. Kolejka ósma i mamy spotkanie z liderem znowu, tym razem z Waterfordem, czyli naprawdę niesamowite. Nie spodziewałbym się nigdy czegoś takiego, przecież Waterford zawsze był na dole tabeli. Gramy to spotkanie na wyjeździe, zagramy takim składem, dwie zmiany w składzie były zamiast kontuzjowanego Kevina Tonera wszedł Walsh i Śliwka pojawił się w miejsce Doherty'ego i zobaczmy, jak nam pójdzie. Waterford jest w znakomitej formie, 3 ostatnie spotkania wygrało, ale z nami przegrywa 1-0 po bramce naszego prawego obrońcy Donnelly'ego. Jack Ellis zły na rolę w klubie, oferta prowadzenia reprezentacji Wenezueli, ale odrzućmy tą ofertę. Mamy kolejny trening. Kolejka dziewiąta i mamy spotkanie z St. Pat's. Jak widzimy, zajmujemy pierwsze miejsce w tabeli i jest to ostatnie spotkanie w dzisiejszym odcinku. Zagramy takim składem, zwycięskiego składu się nie zmienia i zobaczmy spotkanie z St. Pat's. Gramy ten mecz u siebie i wygrana 2-1, bramka Bohana i Hale dla St. Pat's, jednym trafieniem odpowiedział Dona. Ostatni trening w tym odcinku Doherty 69. Widzimy, mamy nagrodę dla menadżera, menadżer miesiąca, bardzo się z tego powodu cieszę. Gibbons jest zły na swoją rolę w klubie i Walsh dziękuję za występy. To by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Niestety nie udało się awansować ani do Ligi Mistrzów, ani do Ligi Europy, no ale może w przyszłym sezonie. Komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie, do następnych, no i cześć.